Cześć, ten makaron z kurczakiem, suszonymi pomidorami i ciągnącą się mozzarellą to idealny pomysł na szybki, sycący i mega smaczny obiad. Ugotuj ulubiony makaron w osolonej wodzie, najlepiej al dente. Pod koniec gotowania, w ostatniej minucie odlej około 1/3 szklanki wody i odłóż na bok. Makaron odcedź na sitku. Przekrój piersi z kurczaka na cieńsze filety lub jeśli już są cienkie, to lekko je rozbij. Dopraw dobrze solą, pieprzem i suszonym czosnkiem z obu stron. Następnie obtocz w mące. Na rozgrzanym oleju z dodatkiem masła smaż filety po około 4 minuty z każdej strony, aż będą złociste i usmażone. Potem zdejmij je z patelni i odłóż na talerz. Następnie wrzuć na patelnię starty albo drobno posiekany czosnek, w razie potrzeby dodaj trochę więcej masła oraz suszone pomidory odsączone lekko z zalewy. Dobrze przemieszaj i podsmaż wszystko około minutę. Potem wlej śmietankę 30% oraz wodę po gotującym się makaronie. Dodaj też olej po suszonych pomidorach, tak 1-2 łyżki, sól i pieprz do smaku, suszone oregano albo suszoną bazylię oraz słodką paprykę w proszku. Dobrze przemieszaj i gotuj sos kilka minut, tak około 5-7 minut, aż zgęstnieje. No a kiedy sos będzie tak gęsty, jak tego chcesz, to dodaj ugotowany wcześniej makaron oraz pokrój piersi z kurczaka w paski albo kostkę i również przełóż mięso na patelnię. No a na koniec dodaj pokrojoną na kawałki mozzarellę albo małe kulki mozzarelli odsączone z zalewy i nakryj patelnię przykrywką. Podgrzewaj tak 3-4 minuty, aż ser się rozpuści. Na koniec posyp natką pietruszki i delikatnie wszystko przemieszaj. A cały ten przepis znajdziesz na moim blogu www.kuchniaizy.pl. Życzę smacznego i udanego, błogosławionego dnia.